Vlad and Niki.
Cześć!
Cześć! Dzisiaj jedziemy do Tajlandii!
Super! Tajlandia, Tajlandia! Niki, lubisz Tajlandię?
Tak!
Ile razy tam byłeś?
Jeden!
Dwa, trzy!
Tak!
Juhu!
Tak!
Tak!
Wow, to Spider-Man!
Niki, patrz! Zygzak McQueen w oknie! Mam niespodziankę od Spidermana!
Hey, you! Wow, to plecak Spidermana!
Tak! To niespodzianka od Zygzaka McQueena! O, to twój plecak! Ach, a dla mnie? Gdzie moja niespodzianka? O, matko! Okej, nieważne. O, dziękuję bardzo. <laughs> Ach.
Złomek.
Złomek? Zygzak McQueen, tak? Nie. Kto to Niki?
Szeryf.
Szeryf Priestley. To szeryf Priestley, tak? Złomek? Zygzak McQueen? Ten Mac.
Tak.
Tak. Ten Spider-Man. Ten McQueen. Stary McDonald miał pająka i ja, i ja, o. I Spider-Man tu, a McQueen tam. Ten Spider-Man, ten McQueen.
Stary McDonald miał błysk. I ja, i ja, o.
<laughs> Och! O matko, ach! O! <laughs> O! Mam supermoce! Super maszyna! Psz, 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 psz. O! Wow, patrzcie tam!
Wow! Hej, patrzcie tutaj! To Spider-Man!
Zdecydowaliśmy się otworzyć plecak Nikiego. Bardzo ciekawe. Proszę otworzyć. I... O! Co my tu mamy? Auto? Wow! Czerwone, jak Zygzak McQueen. Czy to on? Tak, okej, dziękuję. Ding, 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 ding. Wow! Wow! To muzyka. Lubisz muzykę? Jaką muzykę lubisz?
How you like a lighthouse, the place that you can see the location of Finoa.
Jesteśmy na miejscu. <laughs> Niki, Niki, chodźmy! Chce mu się spać. Juhu, Niki idzie! Dzień dobry, kochanie. To Moskwa.
To jest fajny dzień.
Tak, czekamy na samolot.
Wow, ale wspaniały widok! Wow!
Tak, ale dużo samolotów. Okej, chodźmy. Jesteście gotowi?
Tak.
Gotowi? Spider-Man, dalej. Kontra Zygzak McQueen. Jeden, dwa, trzy, start! Tato, patrz tam! Dzień dobry, Niki. Dzień dobry, Wladik.
Cześć!
Cześć, ale piękny dzień! Tak, dzień dobry z Tajlandii. Dzień dobry!
Dzień dobry!
Dzień dobry! Meldujemy się w hotelu?
Pokażę wam nasz hotel.
Okej, chodźmy. Chodźcie!